Cześć! Jak tam lato? U nas jest środek zimy, jest 18 lipca i jest zimno jak w zimę. To nie jest oczywiście taka zima, jak to jest w Polsce, zima minus tam 10 czy minus 15, tylko tu jest 6 stopni w nocy, prawdziwe 6 i w domu też jest 6 i w dzień to jest około 20, także można się troszeczkę nagrzać. Wczoraj się troszeczkę nagrzałam. Witam serdecznie, zapraszam na kawkę, Maria Creager z tej strony i pozdrawiam Ciebie z południa Brisbane, gdzie mieszkam już 10 miesięcy, a w Australii mieszkam 10 lat. Także dzisiaj chciałam z Tobą porozmawiać na temat, przy naszej kawce, na temat, jacy są Australijczycy. To jest temat bardzo złożony, dlatego że być może Australia kojarzy się Tobie tak, jak mnie się kojarzyła przed przyjazdem do Australii. Więc ja sobie wyobrażałam tą Australię, tych Australijczyków jako takich blondynów, blondynki, wysokich, wysportowanych, surfingujących cały dzień od samego rana. A moje zderzenie z Australią było zupełnie inne, dlatego że jak przyjechałam do Brisbane, pamiętam pierwszy raz, to co drugi to Chińczyk, co drugi to Koreańczyk. Z Indii dużo ludzi. Dużo emigrantów jest z Indii. Także ta rzeczywistość to troszeczkę taka inna. To społeczeństwo się bardzo, bardzo zmienia. Ale tam, gdzie mieszkałam, na Sunshine Coast, w większości to są Australijczycy, Anglicy, Szkoci. Dużo, dużo ludzi przyjeżdża właśnie, emigruje ze Szkocji, z Irlandii. I to już są tacy adoptowani Australijczycy. Jacy oni tutaj są? Więc oni są bardzo, bardzo uśmiechnięci i bardzo sympatyczni. Nie wiem, w większości tacy sami ludzie jak ja, emigranci. Więc to jest taki twardy kawałek człowieka. <laughs> Twardy kawałek człowieka. Więc przyjechali tutaj, przywieźli swoje marzenia, przywieźli tutaj jakieś oczekiwania. I ta atmosfera w Australii sprawia, że ludzie są na ogół bardzo uśmiechnięci, bardzo pozytywni, bardzo otwarci drugiego człowieka. To jest niesamowite, bo jak kogokolwiek zaczepisz na ulicy, to on się zatrzyma, uśmiechnie się, nie potraktuje cię jak jakiegoś wariata, który wyleciał z stworek.
I wysłucha ciebie. Jeżeli jest to w jego mocy, to ci pomoże. A nawet jeżeli szukasz gdzieś tam i on ma chwileczkę czasu, to pójdzie za tobą i pokaże ci ten sklep, czy pokaże ci tą ulicę. Także to jest bardzo takie fajne. To jest takie dziecinne troszeczkę, ale to jest bardzo, bardzo fajne. Jacy Australijczycy jeszcze są? No pozytywni powiedziałam, empatyczni, współczujący bardzo. No są niesamowicie wyluzowani, bo jak tutaj pójdziesz do banku, to zobaczysz takie spektrum ludzi. Zobaczysz jednego człowieka w klapkach, w tych japonkach, drugiego człowieka na bosaka zobaczysz, trzeciego zobaczysz w normalnych jakichś tam butach, a czwartego zobaczysz w takich wielkich butach po kolana skórzanych. Także różni ludzie przychodzą różnie ubrani. Taki typowy Australijczyk to tak w tym t-shircie będzie chodził, on tak w tych shortach będzie chodził. Nie za bardzo oni przywiązują wagi do ubrania. No tak, to garnitury to tylko w wielkich miastach jak Sydney albo Melbourne. I no i jak jest wesele, jakiś ślub, no i jakieś tam rzeczywiście uroczystości firmowe czy szkolne. I to wszystko. A tak na co dzień, na luzie. I to jest bardzo, bardzo fajne. To tak rozleniwia. To tak strasznie rozleniwia. Ale no tak jest. Jacy są jeszcze Australijczycy? Oni są otwarci, ale oni są delikatni. Trzeba, jeżeli chodzi o jakieś poglądy polityczne czy poglądy religijne, bardzo tolerancyjni są, ale trzeba bardzo uważać, jeżeli się ta polityczna poprawność, to no na to trzeba uważać, co się mówi. I trzeba, jeżeli już mówisz o czymś, to musisz mieć fakty. Jak rzucisz faktami, to on ci przyzna rację. Ale jak nie masz faktów żadnych, no to lepiej nie odzywać się. A Australijczycy w większości są bardzo uczciwi, tak? Ale zdarzają się też wyjątki, jak w każdej nacji. Jak pracowałam, pamiętam, w takim charytatywnym sklepie, to kilka razy zdarzyła się kradzież i nie mogłam zrozumieć, jak to jest możliwe, że w takim bogatym kraju ludzie potrafią kraść. Przecież tu wszystko jest na wyciągnięcie ręki. No ale jak już mieszka się tyle lat, to już Ten klimat wyluzowuje i ten klimat sprawia, że ludzie są bardziej leniwi. Ja po tylu latach zauważyłam, że ja też jestem troszeczkę bardziej leniwa niż kiedyś i muszę się po prostu zmusić do robienia pewnych rzeczy. Muszę sobie napisać kartkę, tik, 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 jak czegoś nie zrobię, to wtedy się czuję źle i ta kartka sprawia, że osiągam to, co chcę osiągnąć. Tak jak powiedziałam, że w większości są uczciwi, ale jeżeli chcesz coś zrobić w domu, na przykład chcesz jakiegoś budowlańca, czy jakiegoś, jak to się mówi, złotą rączkę, to niestety najlepiej z rekomendacji, bo mogą Cię potraktować bardzo nieładnie, finansowo przede wszystkim, no i jakościowo też. Naiwni są, oni są naiwni, ale to wygląda, to z czego to wynika? To wynika z tego, że Australijczycy nie mają jakichś takich wyzwań. Tu nie było wojny takiej, jakiej myśmy przeszli, tu nie było zaborów, tu nie było innych przeciwności, komuny przez 60 lat. Nie trzeba robić weków na zimę, bo zawsze tu jakiś owoc się znajdzie. Łatwiej wszystko przychodzi i dlatego oni sobie mogą pozwolić na to, żeby być troszeczkę bardziej naiwni niż my. A co jeszcze bym chciała Ci powiedzieć? Że Australijczycy są bardzo rozrywkowi. Tutaj sobota night. O, to już się zaczyna. Samochody jeżdżą troszeczkę szybciej niż przystoi. I Australijczycy dużo, dużo piją. Out. Oni wychodzą do restauracji, do pubów, do różnych innych tam miejsc libacji i tam spędzają całe, całe wieczory i dużo piją. Mówi się, że Polacy dużo piją, ale Polak to zje. Australijczyk nie za bardzo czasem zje, ale napić to się napije dużo. To 5 butelek to norma jakiegoś wina. Tylko że my pijemy wódkę, a tutaj pije się piwo albo wino. Czasem te drinki takie z tymi mieszane z różnymi tam sokami. No i nie zjedzą przy tym dobrze. Także pijaństwo jest tutaj bardzo, bardzo wielkim problemem. Ale tak naprawdę to Australijczycy są naprawdę poczciwi ludzie. Dobrze mi się tu mieszka. Mam bardzo fajnych sąsiadów. Jedną mam Niemkę, drugą mam Australijkę, z drugiej strony mam ludzi, którzy są z Nowej Zelandii. Mam jedną starszą panią, która jest z Indii i w sobotę będziemy robić Christmas Street Party.
Tak, także wszyscy sąsiedzi spotkamy się na takiej ulicznej zabawie. To jest Christmas in July. No i postaram się jakiś filmik z tego też zrobić, jakieś migawki z tego też zrobić. A to by było na tyle. Tak myślę, co by Ci jeszcze powiedzieć, ale myślę, że powiedziałam Ci prawie wszystko. Jeżeli nie, to powiem to w innym filmiku. A na razie pozdrawiam serdecznie i życzę miłego dnia. Bye!